Elo, ostatnio wraz z Lajroxem strasznie zaczęło nam się nudzić na tej anarchii i potrzebowaliśmy czegoś nowego, więc Lajrox wpadł na pomysł, żeby wejść na jakiś zagraniczny serwer i go zdominować.
Dawaj, fulla, fulla! Ale niszczy, ale niszczy, ale niszczy, emocje. Yy, autototem, autototem, niszczy, niszczy, full totemy padają, dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Padło na DONUT S M P, więc wbiliśmy i zaczęliśmy naszą przygodę.
Niszczy, nie, nie może nic zrobić.
Bardzo zachęcam do subowania, żeby nie ominąć żadnego filmu, bo to dopiero pierwszy film z tej serii. No i co, ja już więcej nie przedłużam, miłego oglądania, siema.
Jak tu ludzie nie znają y, tych Nemosów, to znaczy, że trapów takich z anarchii też nie znają.
No dobra.
Na to wychodzi. O, dwa Steve'y. Tepaj się, tepaj się, tepaj się do mnie, tepaj się do mnie.
Jaki... Tepłem. Yy, confirm.
Confirm. Co wpisać?
Yy, kliknij. T P accept. T P accept. O, tepłeś!
Ale gówno. Tepłem, tepłem. B. Full. Full. <laughs> Jeszcze w tym kicie. <laughs> Jaki debil w kicie. Zabij, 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 zabij. Jest! Nic z nich nie mamy, ale dobra.
Ktoś się do mnie tepa.
Bez pisania?
No, tepłem.
Dawaj, dawaj go! Dawaj go. Proszę.
Pół serca ma. Się na perłę.
Debilu! Laga masz.
Ej, totem!
Co ten padł mu? Jest!
O nie!
Krystale ma! Ja pier... <laughs> Yy... Gdzie mnie tepło?
O kur...
<laughs> Co? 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 Jezu! <laughs> Jak się podniecił!
Zobaczyliśmy, że są dripstone na tym serwerze, napisałem na moim Discordzie ping, czy jest jakiś gracz, co ma hajs i itemy. Bardzo szybko napisała do mnie pewna osoba i postanowiliśmy z nią grać, ponieważ miała itemy i dużo pieniędzy i bardzo ogarniała, więc no.
Czekaj, jeszcze nie. No. No, mówiłem, że zginę, idioto.
<laughs> Tepa! Rejwis!
Czekaj!
Dwóch!
Nie!
Mogę?
Dawaj. Ta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tepłem.
Zginął pierwszy gracz.
Dwóch zaakceptowałem.
O ja.
O kurde.
O nie! Bez sensu!
I to dobrze. Dawaj!
Jest dwóch!
Dawaj, dawaj! Żelak to jest! Jest! Ginie! Jest!
Ja,
Zabiłeś mnie!
<laughs> Tepaj, tepaj, tepaj.
ja nie wierzę.
Nie, daj mu, daj mu.
Lajroxa wyczyścił.
Montalex.
Znowu tepa. Ja to słyszę tylko, jak się tepają, nie?
A... No.
Diaks!
Jaks! Jezu!
Zdech, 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 zdech!
Wow!
<laughs>
Co jest? Sześć krystali miał i osiem obsa!
Tepłem, tepłem, tepłem.
Jezu, ale tu się tepają. Ja tu, ja tu ledwo...
O, itemy!
Diaks!
Jest. Jest, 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 jest. Zginął.
Popnął, popnął, popnął.
A ja mam jak coś premkę jeszcze jedną mam. Tu drugą.
Tepłem jeszcze raz, full deada!
Dawaj!
Deda, full deda. <laughs> Zdycha, zdycha, zdech!
Dead, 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 dead!
Ja pierdzielę. Zdechłem prawie.
Znowu Lajrox wszystko!
Coś miał teraz więcej czy gorzej?
Debil.
Tepłem kolejnego.
Zbytni.
Diaks!
Jak, jak? Dawaj.
Idę i...
Logał.
Tepa?
Nie. Zalogował! Nede, nede, nede jakieś! Bije mnie tu!
Urusem.
To!
Oho!
Tam był nede!
Ej, bo tu jest dwóch chłopów wystakowa... Logłem. Pokaż nagranie.
Boże.
Jak on wyszedł?
Ale ten Selks był lognięty jakby lognął na dole, a był na górze, co nie?
Trzeba przeanalizować.
No.
No, chyba. Ale to inny był chyba.
No. Tu ten! Postaw weba, postaw weba.
Ale kilo.
Tak jak my, trapuje na tym serwerze kilka osób pewnie, co nie? Garstka. Kto spo... Nikt nie wie z Ameryki o takim ser... trapie. Tylko Polacy. A Polaków tu kilka jest.
Ja idę, ja idę budować zarabiarkę powoli, czekajcie.
Gadżet, gadżet jest. Nie, nie buduj żadnej zarabiarki.
Dawaj.
Tepłem. Diaks!
Jest.
Dawaj!
Zdech!
Dead! Dead!
Na hit! Co on miał?
O, ja P D!
Wbijaj.
O! Całe kół sety z mendingiem! Dwa taki pereł!
Co?
Całe kutotków.
On na hita spa- padł jak coś, on chyba zlogał.
<laughs>
On chyba log.
A mo- nie, nie log.
A mia macie coś, pokażcie co macie, chodźcie. Trze Lajrox, trzeba do
Jezu, jakie itemy!
O, ja mam Kill of Efficiency pięć, tak jest!
skrzynki. Chodźcie, trzeba do skrzynki co, te, co tego pokazywać, tak jak kiedyś na tym. Patrzcie, to są moje itemy, które zdobyłem.
Tepnijcie, tepnijcie, ja tam też schowam swoje.
A to nie są te chyba z typa. Nie wkładaj tego, czego nie było.
Jak nie debilu, jak to było? A, to moje jest.
Nie było tego!
To moje, bo ja nałożyłem tamto.
T P accept... T P jeszcze raz.
Dobra, uwaga, uwaga.
T... A. Poka.
Leci takie coś. Kill off miałem lepsze, ale nie będę odkładał swojego.
Kurde, jak się dzielimy?
Ale ity.
Nie wiem.
To ja to mogę wziąć.
Ja wezmę perły i, i wszystko.
Jak seta tu. Mogę spodnie? Mogę spodnie?
Nie, ja wszystko wziąłem. Dobra, swego tepam, ja swego.
On sam wskoczył.
Dobra, a!
Zlogał? Zlogał chyba.
Diaks! Ale rozpro... On tam na kapę wszedł!
<laughs>
Aj!
Ginie, ginie. Wysoko perłą!
Dawaj, dawaj!
Zginie, ginie, ginie! Zginął!
Zdechł!
O!
Ja pierdzielę!
<laughs> Całe kumam totemów.
Chodźcie na homa, na homa.
Ja!
Tepłem. Diaks!
Jak?
Diaks.
Wycykał gdzieś.
Wyszedł.
Co robimy?
Yy.
Dawaj do niego.
Wa
Nemos, Nemos.
Nemos.
A, dawaj, no dawaj, no!
Dawajcie, jest nas trzech.
Kopuję się. Na, nas jest trzech. Uważajcie, uważajcie.
Ucie uciekaj, jak będzie krystal stawiał.
Dołem, dołem musimy walczyć, dołem.
Czekaj, czekaj.
Uważaj, uważaj, Dairox. Daj mu łeba.
Nemos na donacie, nie?
Ale mnie tu sofa.
Hitłem.
Ja nie mam krystalów, mogę wykupić szybko jakieś.
On padnie już.
Idź.
Yy.
Co?
Mieczyk wywalił!
Miecz wypalił debil.
Daj mi refy, daj mi refy, ja padam. Ej, wysadziłeś ity!
O, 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 uciekaj, uciekaj.
I ty wysadziłeś wszystkie, tu było tyle itemów.
Do mnie tepa? Do mnie tepa, den jojo. Den jojo jakiś. Też Ameryczka. Dobra, tepać?
No.
Dobra, mam go. Jest!
Jest! Ja pierdzielę!
Wycykał! Wycykał!
Jaki kozak! Idziemy.
Ale fart!
Nie, co ty robisz? Podkopałeś mnie.
Sorry, sorry. Nie wiedziałem, że to na one shota leci.
Nemos, Nemos, tarczę ma.
Ma tarczę?
Czekaj, nie, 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 daj mi odejść.
No nie mogę wysadzić krystala. Aha.
Ktoś padł. O, ja też.
Ja padłem. Bo debilu mnie za...
To on. Den, trze...
Polak.
Nie tepaj Polaka, ty!
No właśnie. Perły. O, o, jak wychodzi Polak. O. O, Polak wyszedł bez seta.
Co za pies!
No, wiedziałem.
No ale on gra jak taka... On wycykał więcej pereł niż trąba w tabliczkach.
Gdzie on jest?
<laughs>
Co jest? Co jest?
Ty, co jest?
O!
Powiedz, że real.
<laughs> Ej, on, on się darł na wojsie, żebyś go nie bił.
Jakiś casting na czacie napisał. <laughs>
Cheater.
Jaks. Jaks.
Oho!
Oho. Full, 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 full.
To jest to.
Strysimir full.
On ma, on ma te! On ma anchory.
Nieźle.
Chodź tu.
Nie mieć użyć ani jednego?
Ej, on może mieć hity.
No musi mieć.
Uważaj na niego.
Mogę, mogę go walić kryształami?
Ta, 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 wal! Padłem.
Padłem.
<laughs>
Ja pierdzielę!
Tepa, dwóch, tepam wszystkich. Jeśli nie...
W ogóle nawet Dripstone pewnie nie spada. Zrzuć Dripstone'a.
Spada, spada. Tepam trzech.
Dr- zrzuć Dripstone'a jednego.
Diaks! Cyknął perłę! <laughs> Dobra.
No bo ty nie umiesz grać. Kliknął perłę. Dobra.
Cześć, spróbuję go zabić. Gonię go, ty- full perły dobiorę i... Totem?
Potem <laughs> on wpada w ścianie. Totem. <laughs>
Powiedziałem tak, żeby ci dać nadzieję.
Ja mam nadzieję, ty nie masz.
Totem?
Full kill dawaj, full kill zrób mu. I dla mnie i damage.
To jest to full Nemosa. Padłem, bo nie miałem totemów! <laughs> Lirox to nie jest serwer dla mnie! <laughs>
<laughs> Dlatego jeden odcinek i nas tu nie ma.